Kolejny M K dziewięć Reaper uziemiony. I jest to już chyba siódmy w ciągu ostatniego miesiąca, a w ponad rok uziemiono ich ponad dwadzieścia. I tutaj może się pojawić kilka pytań. Dlaczego te bezzałogowce, duże bezzałogowce o bardzo dużych możliwościach, na przykład obserwacyjnych, tak skutecznie są zwalczane? A powód jest prosty. Są to duże, wolne bezzałogowce, które możemy zwalczać nawet tymi prostszymi systemami obrony przeciwlotniczej. To nie są jakieś cudownie, ekstra, wybitnie, nie dające się zwalczać mm, pojazdy, może nie pojazdy, tylko systemy latające. Nie. Podobnie jak na przykład nasze Bayraktary, to jest duży, no bayraktar jednak mniejszy, duży, ciężki, powolny system, który o ile w czasie pokoju, czy też w czasie jeszcze przed stanem W, no jest bezpieczny, czy też w miejscach, gdzie no jednak ci na ziemi nie mają żadnego wyposażenia, które może je zwalczać, o tyle w czasie W one są bardzo mocno narażone na zniszczenie. Dlatego warto by było się zastanowić, czy te duże systemy bezzałogowe, o ile w czasie P będą sprawdzać się doskonale, będą takim ekonomicznym, doskonałym środkiem do patrolowania, do obserwacji, o tyle w razie W to należałoby się zastanowić, czy no, szanse ich przetrwania nie są zbyt niskie. Spójrzmy na Bayraktary. Bayraktary, które początkowo, kiedy nie miały przeciwko sobie ani walki radioelektronicznej, ani rozwiniętej O P L-ki, radziły sobie dosyć dobrze. Tylko że później, gdy okazało się, że druga strona się ogarnęła i wprowadziła rozwiązania tego typu, one przestały istnieć. I to najczęściej w sposób dosłowny. One nie były w stanie operować. I tutaj podobna sprawa jest z tymi Reaperami. One również, o ile mają odpowiednie warunki, czyli nie mają tego zagrożenia z ziemi, tutaj nawiasem mówiąc, jeśli te liczby są prawdziwe, jeśli nie są wyolbrzymione i w rzeczywistości nie są zdecydowanie niższe, to tutaj w przypadku tych mm, Reaperów, dopóki nie ma tego zagrożenia, one sprawdzają się w sposób genialny. Tylko że jeśli druga strona ma środki, żeby je zwalczać, to po prostu to zrobi. To nie jest cel, którego byłoby jakoś ciężko wyeliminować. Duży, wolny cel. Może latający dosyć wysoko, ale nadal cel, którego w łatwy sposób można zwalczać, jeśli się ma oczywiście odpowiednie środki, a tu jak widać te środki istnieją.
I to jest bardzo ważna sprawa. I niektórzy stwierdzili, że no nie, największa porażka na świecie, tyle straconego sprzętu kosztującego po trzydzieści kilka milionów. Tylko że pamiętajcie, że nie wiemy, ile na tym zyskano, ile informacji zdobyto. Tu też trzeba na to patrzeć w ten sposób. Straty zawsze muszą być. Ale ile te Reapery przed ich wyeliminowaniem zdobyły informacje, jak ważne były to informacje. I ile ludzi mm, przeżyło dzięki temu, że stosowano te bezzałogowce, a nie na przykład y, samoloty, które może ciężej jest zwalczać, ale które jednak będą musiały na swoim pokładzie posiadać człowieka czy też ludzi. To też jest ważna kwestia, że bezzałogowiec to jednak system, który może to y, życie ludzkie nam zaoszczędzić, a to jest najważniejsze. No przynajmniej powinno. Więc dla nas to też powinno być coś, co powinno nas troszkę otrzeźwić, że tego typu systemy mają swoją rolę, mają swoje zadania, tylko że nie możemy tak bezrefleksyjnie stwierdzić, że one w razie W czy w razie takiego dopiero tlącego się konfliktu będą bezkarnie sobie krążyć. Te nasze M Q, nasze Bayraktary, że będą mogły być wykorzystywane do tych samych zadań, co w czasie pokoju, ponieważ tak nie będzie. Tylko że czy my jesteśmy w stanie je czymś zastąpić i czy jesteśmy w stanie mm, te możliwości, które posiadają, w ten sposób zabezpieczyć, w znaczeniu te systemy, żeby one nie były tak łatwe do zwalczania. Jeśli chodzi o możliwość zastąpienia, to musiałyby być to systemy zdecydowanie mniejsze, ale wiąże się z tym niestety kwestia i możliwości obserwacyjnych. No możemy zabrać mniej sprzętu i obserwacyjnego i nie tylko, ale też zdolności dotyczące długotrwałości lotu. W przypadku Reaperów one mogą być w tym powietrzu bardzo, bardzo długo i robią to w sposób niesamowicie ekonomiczny. To też jest ważny element. No i jeśli chodzi o nas, to myślę, że gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy opracować tego typu systemy, które mogłyby w jakiś sposób uzupełnić, zastąpić w przypadku już takiej gorącej fazy właśnie te duże, ciężkie bezzałogowce, żeby ich po prostu nie stracić. A wykorzystywać to, co mamy, czyli Bayraktary i M Q teraz. Teraz, kiedy mogą działać, teraz, kiedy nic im nie grozi i teraz, kiedy ich możliwości są nam jak najbardziej potrzebne. No, odpowiedzią mogłyby być systemy, które byłyby o wiele trudniejsze do zwalczania i nad takimi też się pracuje, tylko że one będą droższe, one będą miały pewne ograniczenia i na przykład mogą być droższe w użyciu.
Ekonomia to nie tylko zakup sprzętu, ale też jego użytkowanie. I ten Reaper, który jest bardzo tani, jeśli chodzi o jego użycie i pozwala nie szafować ludzkim życiem własnym, to znaczy ich użytkowników, jest rozwiązaniem, które może być opłacalne właśnie kiedy porównamy koszt-efekt. Może co jakiś czas któryś z nich spadnie, ale one, można tak upraszczając, zarobiły na siebie, oszczędzając na ich użyciu i chroniąc to życie ludzkie. A nie mamy innego środka, które, który mógłby wykonywać to zadanie w tak opłacalny sposób. Zbudowanie na przykład trudno wykrywalnego dużego bezzałogowca, żeby mógł mieć na swoim pokładzie odpowiednią ilość paliwa i odpowiednią ilość przyrządów obserwacyjnych, jak najbardziej jest możliwe. Nie ma problemów. Tylko że on będzie drogi. I jego utrata będzie na przykład droższa kilkukrotnie od utraty tych wielkich, ciężkich, powolnych bezzałogowców. I tu może się okazać, że jest to po prostu nie do końca opłacalne, ponieważ one, w znaczeniu te Reapery, Bayraktary, właśnie zostały stworzone do wykorzystania ich w pewnych warunkach, określonych warunkach. Myślę, że ich producenci, projektanci doskonale wiedzieli, że jeśli strona przeciwna będzie posiadała nawet ograniczone możliwości, może nie ograniczone, ale takie niewielkie możliwości O P L-ki, to one nie mają szans. To jest oczywiste. Budujemy coś dużego, ciężkiego i powolnego, ciężkie tutaj nie ma znaczenia, dużego i powolnego, no to wiemy, że to da się wyeliminować. No to jest oczywiste, prawda? Tu pozostaje kwestią, czy to jest dobrze skalkulowane, czy to jest po prostu opłacalne dla posiadaczy tych Reaperów. Ale jeszcze raz, nauczka dla nas. To, że bezzałogowce są bardzo ważne, nie oznacza, że one we wszystkich zadaniach będą sprawdzały się w sposób idealny. I my musimy się nauczyć wyciągać wnioski z tego, co się dzieje nie tylko na wschód od nas, ale też z tych wydarzeń, które dzieją się w innych miejscach oraz próbować troszkę wybiec do przodu. Nie na przykład stwierdzając ekstra, super, tylko takie muszą być, czyli duże i powolne, ale może mniejsze. A może niekiedy ten mniejszy będzie gorszym wyborem od tego dużego, powolnego. To nie jest prosta sprawa. Spadają? Tak to wygląda. Niestety tak to wygląda. Straty są. To jest wpisane w tego typu wydarzenia. Tak to może nazwijmy. I trzeba zdawać sobie z tego sprawę i Wyciągnąć wnioski, czy te nasze Bayraktary M Q też w razie tego większego zagrożenia, jak ich chcemy używać, co chcemy z nich zrobić. Czy po prostu kupiliśmy je na teraz, żeby teraz wykorzystywać zdolności, jakie posiadają. Ale te zdolności nam będą potrzebne w razie W również, więc może pomyślmy, co zrobić, jak zdobyć te informacje, jak zdobyć tą całą potrzebną, gigantyczną ilość informacji, nie tylko teraz, kiedy on może bezkarnie wisieć w powietrzu, ale również wtedy, kiedy on będzie mocno zagrożony. I to jest najważniejsza rzecz, kiedy patrzymy na tego typu wydarzenia. Dwadzieścia kilka Reaperów. Okej, ale co my możemy z tego wywnioskować? I o to chodzi, żeby wyciągać wnioski i później je wprowadzać w życie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały. Dziękuję za wsparcie, na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że oglądacie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.